Dlaczego klienci biorą darmowe treści u ciebie, a potem idą i kupują u kogoś innego? Jeżeli prowadzisz firmę, tworzysz wartościowe treści, ludzie je czytają, zapisują, dziękują, piszą ci wiadomości prywatne, że wow, super, ale masz fajny content, dzięki za twoją wiedzę. A jednak, kiedy przychodzi moment decyzji, czy to zakupu konsultacji, czy to nawiązania współpracy mentoringowej 1 do 1. Czy to na przykład zakup jakiegoś Twojego kursu, e-booka, programu, to idą do kogoś innego. Jeżeli tak się u Ciebie dzieje, to chcecie od razu uspokoić. Ten odcinek nie będzie o tym, że robisz coś źle. I nie jest też o tym, że musisz być bardziej widoczna, głośniejsza, po prostu bardziej jakaś. Dzisiaj pokażę Ci, co naprawdę dzieje się po drugiej stronie i dlaczego bardzo często nie ma to nic wspólnego ani z jakością Twojej pracy. Ani z Twoją ekspertyzą. Jeżeli chcesz zrozumieć, dlaczego Twoje działania nie zawsze prowadzą do decyzji i co możesz z tym zrobić, nie zmieniając siebie, zostań ze mną do końca. Cześć, nazywam się Agnieszka Papajżońska, jestem trenerką komunikacji Disc D3, team leaderką i project managerką z dwunastoletnim doświadczeniem. Tyle lat wspieram już przedsiębiorców w zarządzaniu firmą i zespołem. Pomagam przedsiębiorczym kobietom przyciągać właściwych klientów i działać w zgodzie z mocnymi stronami, z lekkością i spokojem. Serdecznie zapraszam Cię do mojej przestrzeni firma bez hałasu. Będzie to vlog o tym, jak działa Twój styl, Twój naturalny styl myślenia, Twój styl komunikacji, który prowadzi do decyzji i spokoju i do jak najbardziej satysfakcjonujących współprac. A dzisiaj opowiem Ci historię mojej klientki, Ani. Ani pracuje w branży audio wideo To naprawdę świetna ekspertka, bardzo skrupulatna, spokojna, taka Empatyczna i mega zaangażowana w pomoc swoim klientkom. Ania ma wiedzę, ma doświadczenie i regularnie tworzy treści. Treści edukacyjne treści, które są takimi pigułkami wiedzy, takimi konkretnymi wskazówkami do wdrożenia. To są różne materiały typu checklisty, wideo, tutoriale, newsletter, w którym edukuje swoją społeczność. I klientki to uwielbiają. One są aktywne, one piszą wiadomości, zadają pytania, pobierają wszystkie darmowe materiały, które Ania tworzy. Ale kiedy przychodzi ten moment decyzji o zakupie konsultacji, mentoringu, o jakiejkolwiek współpracy, one idą gdzieś indziej. I kiedy Ania do mnie przyszła, była mega zmęczona. Niezrezygnowana, bo chciała działać dalej, ale zmęczona. I powiedziała coś, co ja słyszę u moich klientek bardzo często. Może ja jestem za mało przebojowa. Może ja powinnam być bardziej energetyczna. Może moje treści są po prostu za spokojne i nie przyciągają uwagi. I tu chcę Cię na chwilę zatrzymać. Bo to jest dokładnie ten moment, w którym wiele kobiet zaczyna kwestionować siebie. Zamiast zrozumieć, na czym polega ten mechanizm. A w rzeczywistości to nie chodzi o ofertę, to nie chodzi o cenę, to nie chodzi o ciebie. A już na pewno nie o twój brak kompetencji, bo ja też byłam taką anią. Dawałam moim klientkom bezpłatną wiedzę w podcaście, w blogu, tam było ponad 200 artykułów, w treściach na Instagramie, w live'ach dla introwertyków. Wywaliłam wszystko bezpłatnie. A potem się dziwiłam, że ludzie nie przechodzą na konsultacje, że nie biorą udziału w moich wyzwaniach, że nie kupują mojej książki Podcast w biznesie. Byłam ogromnie sfrustrowana i to ogromnie nie wyraża w ogóle tej skali. Byłam sfrustrowana tym, co się dzieje, a w sumie tym, co się nie działo, ale nie miałam zielonego pojęcia, jak to zmienić. I dzisiaj po latach szkoleń po latach pracy jako trenerka komunikacji Disk D3, czyli narzędzia, które pomaga nam odkryć nasz naturalny styl myślenia, nasz styl działania, to jak my się komunikujemy z innymi, jakie zachowania są dla nas takie naturalne, czyli czy jesteśmy my na przykład szybcy w komunikacji, wolni, czy wolimy fakty, czy wolimy emocje, to ja wiem, z czego to wynika. I za chwilę wyjaśnię Ci dokładnie, dlaczego tak się dzieje. Zostań ze mną. Na początek chciałabym powiedzieć ci coś bardzo ważnego. To, że ktoś nie wybrał twojej oferty, to nie znaczy, że ona była zła. Bardzo często nie jest to właśnie kwestia ceny, nie jest to kwestia jakości tego, jak ty pracujesz, ani tego, że ty się za mało starasz. Bo ja nie wierzę, że skoro tu jesteś i słuchasz tego vloga, to ty się za mało starasz. Tutaj chodzi o coś zupełnie innego. Tu chodzi o to, jak druga osoba podejmuje decyzję. I dla jednych osób kluczowe są fakty, liczby, konkrety, dla innych to będzie relacja, zaufanie, poczucie bezpieczeństwa. Są też osoby, które potrzebują takiego jasnego procesu, przewidywalności, potrzebują czasu, żeby o czymkolwiek zadecydować. Muszą to czasem z kimś przegadać, bo my nie żyjemy w próżni, mamy związki, mamy kredyty, dzieci i tak dalej. I jeśli ja mam podjąć decyzję, na przykład, że wydam kilka czy kilkanaście tysięcy, a nawet często kilkaset złotych na jakiś produkt, usługę, współpracę, to ja muszę to skonsultować z drugą osobą. Potrzebuję więc na to czasu. A są osoby, które potrzebują takiego brokatu. Muszą poczuć, że ta współpraca z tobą to będzie taka ekscytująca przygoda, coś ekstrawaganckiego, takiego świetna zabawa, coś, czego nikt jeszcze nigdy nie widział i ty mu to dostarczysz. Takie doświadczenie premium właśnie z brokatem. Są osoby, które decydują bardzo szybko, poznają kilka faktów, i one już wiedzą, idę, działam z tobą, a są takie, które potrzebują przestrzeni, które potrzebują poczuć, że to jest dla nich, że to jest usługa dla nich, e-book dla nich i dalej. I ty możesz mieć najpiękniejszą wizualnie ofertę na świecie. Możesz być mega kompetentna, tworzyć świetne rzeczy, ale kierujesz swój komunikat do osoby, która po prostu decyduje, Zupełnie inaczej niż ty. Możesz mówić bardzo mądrze, możesz mówić rzetelnie, ale jeśli mówisz do osoby, która potrzebuje po prostu czegoś innego, to ona tego nie poczuje. Nie będzie tej chemii. I przykład taki niebiznesowy, ale trochę też. Kupowałam z mężem samochód. Kupowaliśmy samochód w leasing i poszliśmy do jednego z salonów samochodowych, gdzie Chcieliśmy po prostu obejrzeć, co oni mają i czy mają coś dla nas. I pani, która nas na dzień dobry zobaczyła, wyskoczyła od razu z kastanietami i mojemu mężowi pokazuje, niech pan zobaczy, jaki wielki bagażnik, a tu podgrzewane siedzonko, tyłek będzie ciepły, nie? I w ogóle wszystko fantastycznie, piękny kolor, no nikt takiego nie ma. I ja tak słucham, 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 mój mąż zachwycony, tam już wchodzi w słowo to, że on sobie będzie zbroję do kostiumu zbieznych Gwiezdnych Wojen tam woził i w ogóle wszystko jest super, a ja mam takie poczucie, Jezus Maria, po co ja tutaj jestem? Przecież ja tutaj absolutnie nic nie kupię. Przecież ta pani opowiada o rzeczach, które dla mnie nie mają kompletnie żadnego znaczenia, bo mnie nie interesuje to, czy tam są jakieś firmowe wycieraczki, czy podgrzewane siedzenia. No mój mąż oczywiście wsadza tę dubkę zadowolony, żeby sprawdzić, czy faktycznie ciepło, ciepło, super, wygodnie. Kierownica podgrzewana ekstra. A ja myślę, no nie. Gdzie jest jakiś konkret? Ile będzie rad w tym leasingu? Czy ja muszę teraz wykupić ubezpieczenie, czy kiedy muszę zapłacić za pierwszy przegląd? Czy ten samochód jest bezpieczny? Jakie ma opony? A co się stanie, jak będziemy mieli wypadek? Czy to my płacimy, a potem oni oddają? Czy oni płacą od razu i czy dadzą nam jakiś samochód na zastępstwo? No i pani, trzeba jej przyznać, bardzo szybko zdekodowała moją minę i wyciągnęła. Tabelki, jakieś porównania, pokazała mi tam różne pakiety, wszystko wyjaśniła, kiedy będzie samochód, i w efekcie ja wyszłam zadowolona z informacją, która była mi potrzebna. I mój mąż w sumie też wyszedł zadowolony on sobie tam obejrzał, sprawdził zobaczył fajny, duży bagażnik wszystko nam się zmieści. I o to właśnie chodzi. W celowanej komunikacji z klientem, że ty umiesz rozpoznać, czego on potrzebuje i dopasowujesz tak naprawdę ten sam komunikat, tę samą ofertę, ale do stylu, którym operuje twój klient. I właśnie tego ja uczę też moje klientki, być może też ciebie, żeby one doskonale wiedziały, jak sobie radzić ze swoimi klientami. I w efekcie, żeby relacje były fajne i żeby sprzedaż rosła. I inny przykład. Wyobraź sobie, że masz klienta na spotkaniu albo wysłał do ciebie maila takiego, który potrzebuje konkretu, który ma jakiś określony cel, on chce szybko osiągnąć efekt, a ty przychodzisz na spotkanie i zaczynasz tłumaczyć i rozwlekać i jakieś 1500 szczegółów mu podawać, porównywać oferty, co jest w jednym pakiecie, co jest w drugim. Miałam spotkanie z taką klientką, która bardzo ceni konkret, jak wszystko jest szybko, jak ona wie, że za co ona płaci i kiedy będzie w ogóle mogła się spodziewać, że to będzie zrobione, że będzie zrobione najlepszej jakości i tak dalej. I kiedy ja zaczęłam mi opowiadać w moim stylu, który jest taki bardzo drobiazgowy, że tu będzie procedura, tu będzie onboarding, ja założę asanę i tu będą zadania i tak dalej, bo ja opowiadam o wszystkim w wielkich szczegółach, i co w tych pakietach, krok po kroku, jak będzie wyglądała nasza codzienna praca, to ona mi zwyczajnie przerwała i mówi tak. Pomijmy trochę ten przydługi wstęp, okej? Okay? To wszystko ja już sobie wyczytałam na stronie, ja wiem jak ty działasz, powiedz mi co konkretnie będę z tego miała i w jakim czasie my to osiągniemy. I ja bym się mogła teraz zachłysnąć i pomyśleć, no co za bezczelna baba. Nie dość, że mi przerywa, ja tu się przygotowałam, chciałam jej opowiedzieć, to ona jeszcze jest nieuprzejma. A prawda jest taka, że ona po prostu potrzebuje innej komunikacji. Innych argumentów, które przekonają ją do współpracy właśnie z Tobą. I co tu jest takim clue? Chodzi o to, że ludzie nie kupują najlepszej oferty. Nie kupują osoby o najlepszych kompetencjach. Oni kupują taką, oni wybierają do współpracy taką, która przechodzi przez ich proces decyzyjny. Ja na przykład jestem wielką fanką aplikacji FIT. Różnych, nie wiem, jakaś tam Zumba, aplikacje do fitnessu, Asana Rebel mnóstwo tego lubię testować na jakichś bezpłatnych okresach próbnych, i tak dalej, a to się potem pojawia. Czyli wchodzę sobie na Instagram i tu tutaj jakieś kalistenika dla um, wojska albo jakaś um, Pilates chiński i tak dalej, bo nie jest wszystko super. I ja na przykład klikam to impulsywnie. Czyli wchodzę, tam uzupełniam jaką mam wagę, wzrost, na czym mi zależy, że na przykład wolę więcej ćwiczeń cardio, ale też chciałabym lepiej spać, chciałabym mniej impulsywnie wieczorami, kompulsywnie w sumie podjadać i przeklikuję to wszystko, impulsywnie klikam, tak, ja chcę tę aplikację, ale zawsze, absolutnie zawsze zatrzymam się w koszyku, bo u mnie motywacją są również pieniądze. I mam wtedy dwie obiekcje. Po pierwsze jest to cena i jakby stosunek ceny do jakości, ceny do efektu. Czy ja na pewno tego potrzebuję, bo jeśli już mam wydać pieniądze, to nie na byle co. I czy ja na pewno tego potrzebuję, ale tak naprawdę, naprawdę, czy to tylko mój chwilowy kaprys, bo zobaczyłam fajne efekty, była fajnie reklama przygotowana. A ty, czy twój klient? możecie mieć zupełnie inaczej. Możecie właśnie kupować emocjonalnie, bo zobaczycie, wow, ja chcę być taka szczupła i tak wywijać, jak ta pani tutaj pokazuje na tym dance coś tam. Albo wręcz odwrotnie, fakty. Nie, no przecież ja nie mam telewizora. Na telefonie nie będzie mi się chciało ćwiczyć. Kompletnie to nie jest dla mnie. Więc każdy ma inny proces decyzyjny. Na każdego działają inne argumenty. I teraz pytanie. Co ty z tym możesz zrobić? Co ta informacja tak naprawdę dla ciebie znaczy? Bo to nie chodzi mi teraz o to, żebyś ty zmieniała siebie, zmieniała sposób działania i na siłę tak naprawdę dopasowywała się do klienta i do jego języka. I nie chodzi mi też absolutnie o to, żebyś zaczęła mówić jak ktoś zupełnie inny. Bo to będzie frustrujące. To będzie drenować twoją energię. Tu chodzi o to, żebyś ty znała swój naturalny sposób komunikacji, czy on jest na przykład nastawiony na fakty, czy na relacje, czy na to, żeby była dobra zabawa, czy żeby szybko osiągnąć efekt, ale też rozumiała, jak inne osoby, różne osoby słyszą te same słowa. Bo dla jednych sama wiedza, sama edukacja rzadko domyka decyzje. Dla nich robią te emocje albo wizja szybkiego właśnie osiągnięcia celu jak mojej klientki, albo realizacja jakiegoś pragnienia. Jedni potrzebują czasu albo takiej gwarancji sprawdzonego rozwiązania, że skorzystało z tej oferty u nas już 500 osób, więc ona jest sprawdzona. To jest pewniaczek, jak samochód kija na przykład, albo zupełnie inaczej. To jest rozwiązanie, którego nikt jeszcze nigdy nie miał i Ty będziesz pierwsza. I jeśli to jest Twój styl albo Twój klient ma taki styl, to będzie wow, ja chcę być pierwsza, ja chcę mieć coś, czego nie ma nikt inny. I nie będziesz dążyła wtedy do sprawdzonych rozwiązań, tylko to będzie takie poczucie wow, ależ to, z fajerwerki, brokat, świetna zabawa. Jedni kupują, bo czują zaufanie, inni gdy widzą konkretny efekt. I Twoje treści, czy Twoja oferta, one mogą być wartościowe, ale one nie prowadzą do wyboru, bo one używają argumentów, które docierają tylko do wybranej grupy odbiorców. Tych, którzy myślą tak jak Ty. I teraz wyobraź sobie, jeśli Ty jesteś konkretna, jeśli Ty jesteś stylem nastawionym na fakty i szybkie efekty, czyli Kierujesz swoją komunikację do osób takich jak ty, do osób o stylu dominującym, to tak naprawdę Twoja oferta dociera do trzech. Trzech klientów. A co z tą całą resztą? I oczywiście, Twoje treści, one pokazują Twoją autentyczność. One pokazują Twoją wiedzę, Twoją ekspertyzę. One budują zaufanie. One są bardzo ważne, ale decyzje decyzje o współpracy, o przyjściu na konsultacje, o mentoringu, który nie jest tanią usługą. One rodzą się w poczuciu wzajemnego dopasowania, w odpowiedzi na konkretną potrzebę wyrażoną konkretnym językiem i za pomocą argumentów, które trafiają konkretnie do danej osoby. U jednej trafiają do głowy, u innej do serca. Może być różnie, ale to musi być celowany komunikat. No i przykład. Ten sam pakiet usług montażu, montaż wideo, na przykład, możesz zaprezentować na cztery różne sposoby. Jeśli mówisz do osoby dominującej, do osoby, która ceni fakty, ceni konkret, ceni efekt, no to powiesz tak. W trzy miesiące twoje treści dotrą do 30% więcej klientów i zwiększą twoją rozpoznawalność w branży. Masz pełną kontrolę nad procesem i to ty decydujesz, który pakiet najlepiej spełnia twoje potrzeby, bo twoja marka zasługuje na obsługę premium i taką obsługę my tobie dostarczymy. A jeżeli będziesz tę samą ofertę montażu usług wideo kierowała do osoby, która lubi, Innowacyjne rzeczy, która jest taka inspirująca, która potrzebuje właśnie tej dobrej energii, tego takiego, tych fajerwerków, to powiesz tak. Stworzymy dla ciebie innowacyjny projekt. Taki projekt, którego nikt jeszcze nie widział na YouTubie, tego jeszcze nie było. To będzie przełomowy projekt dla Twojego wizerunku. Tak barwna marka jak Twoja wymaga nieszablonowej oprawy. A teraz mamy osobę o stylu. Sumiennym, która lubi procedury, poukładany proces, bardzo wysoką jakość, i do tej osoby powiesz tak. Badania pokazują, że marki, które pokazują swoją twarz w sieci, zwiększają swoją wiarygodność i budują zaufanie klientów. Przeprowadzimy Cię przez spójny proces. Otrzymasz od nas checklisty, które pomogą Ci się przygotować i listę sprzętu, dzięki któremu Twoje wideo będzie miało najlepszą jakość. Czy ty już słyszysz te różnice? I mamy czwarty styl. Styl stabilny. Styl, który uwielbia bezpieczeństwo i gwarancje. Sprawdzone rozwiązania. Uwielbia wsparcie. Uwielbia czuć, że nie jest sama. I do tej grupy osób powiesz tak. Występowanie przed kamerą cię stresuje? Nie martw się, nie jesteś w tym sama. Zaufało nam już ponad 50 klientów. Mamy sprawdzone sposoby na to, abyś wyglądała profesjonalnie i skupiła się na tym, co dla Ciebie ważne na przekazaniu Twoim odbiorcom Twojej wiedzy. A my będziemy z Tobą na każdym etapie procesu bez stresu, bez presji w Twoim tempie. Zrobimy to razem. I pytanie do Ciebie: który argument do Ciebie przemówił? Daj znać w komentarzu bardzo jestem ciekawa. I daj też znać, czy widzisz teraz, jak można na różne sposoby zaprezentować ten sam produkt lub usługę. To nie oferta, to nie cena, to język, to argumenty, które dopasowujesz do klientów, których chcesz przyciągnąć do swojego biznesu. I kiedy to się wydarzy, kiedy znasz swój sposób komunikacji i rozumiesz człowieka po drugiej stronie, nagle przestajesz kompletnie się zastanawiać, co ty masz w tej ofercie poprawić. A zaczynasz widzieć głębiej, do kogo ja mówię, jak ta osoba podejmuje decyzję, jak mam do niej mówić, żeby to do niej dotarło. I to zmienia wszystko: bez rewolucji, bez hałasu, bez grania cudzej roli, za to zdecydowanie z większym spokojem i poczuciem wpływu. Jeśli to, o czym Ci dzisiaj powiedziałam, brzmi dla Ciebie znajomo, to bardzo możliwe, że nie chodzi tak naprawdę o brak kompetencji. Chodzi o brak dopasowania w komunikacji. A jeśli historia Ani, którą opowiadałam na początku, zagrała Ci gdzieś głęboko w serduszku, jeżeli zobaczyłaś w niej siebie, to chcę, abyś zapamiętała dziś jedno. Nie jesteś ani za mało, ani za bardzo jakaś. Jesteś po prostu sobą. I to jest Twój największy zasób w zbudowaniu firmy, w komunikacji, bo on pozwoli Ci zbudować taki biznes, który działa po Twojemu spokojnie i skutecznie. I tak jak mówiłam na początku, ja też kiedyś byłam taką anią. Kiedyś rozdawałam swoją wiedzę tak naprawdę za darmo. Blog, vlog, podcasty, live, y, darmowe checklisty, wszystko. Jak ktoś mnie pytał o coś w DM-ie, to ja potrafiłam wywalić odpowiedź po prostu na dwie strony A4. A inni budowali na tym swoje biznesy. Natomiast dzisiaj pracuję zupełnie inaczej, z inną energią i inną świadomością. Przede wszystkim pracuję z kobietami, które są kompetentne, chcą budować głębokie, długofalowe relacje z klientkami. One nie chcą budować takich relacji na dwie sekundy i niech ta klientka już sobie idzie i przyjdzie następna. Chcą budować markę bez hałasu, stabilnie. We własnym tempie i w zgodzie ze sobą, bo bezpłatna wiedza tak naprawdę jest dostępna wszędzie. Znajdziesz na YouTubie, na Instagramie, gdzie tylko chcesz. Natomiast transformacja, Twoja wymarzona firma w zgodzie z Tobą, to wszystko zadzieje się dopiero wtedy, kiedy dopasujemy ją do Twoich atutów, do Twoich wyróżników, do tego, co Ty lubisz, do tej wizji, którą Ty nosisz już w sobie. I dlatego właśnie w kolejnym odcinku porozmawiamy o tym, dlaczego skuteczną komunikację warto zacząć od siebie. A jeśli naprawdę chcesz dobrze poznać swój styl działania, komunikacji, chcesz zrozumieć, co domyka decyzje Twoich klientów, jak mówić ich językiem, a jednocześnie być słyszaną, to właśnie nad tym ja pracuję z kobietami. Jeden na jeden. Także serdecznie ci polecam zasubskrybuj ten kanał, kanał Wing Person, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych odcinkach mojego vloga "Firma bez hałasu". I zapraszam Cię też serdecznie na mój Instagram, gdzie dzielę się codziennymi wskazówkami z komunikacji, takiej dopasowanej do Ciebie, z tego, jak rozmawiać z klientami, jak z nimi nie rozmawiać, jak działać w zespole, jeżeli na przykład działasz w zespołach klienta i tam też trzeba się jakoś dogadywać, rozwiązywać konflikty, dawać feedback. Bo pamiętaj, najważniejsze jest to, że my nie chcemy zmieniać Ciebie. My nie chcemy zmieniać Twojej firmy, Twojej wizji, którą Ty w sobie zmieniasz. My zmieniamy Słowa, my dobieramy odpowiednie argumenty, które trafiają do serca Twojego klienta albo do głowy, w zależności od tego, kogo masz po drugiej stronie. Dziękuję Ci serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.